Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór. Troszeczkę przyciszonym głosem, dlatego że raz, że po browarach, drugim razem, że młody śpi. No i cóż chciałbym powiedzieć. Magiczna zbieżność co do bitew. Patrzymy. Porażka, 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 porażka. Zrzutu ekranu, gdybym zapomniał po pijaku. Zwycięstwo, porażka, zwycięstwo. Te gry były rozegrane w Plutonie. No i niestety nie było opcji, aby wygrać bitwę. A co jest dziwnego, to to, że jest to drugie konto i mam 47,43 zwycięstw. Z chwilą, kiedy dochodzę do 48%, nagle magicznym sposobem losuję drużyny takie, że nie jestem w stanie wygrać. Albo zmniejsza się celność, nie mogę nic trafić, albo są rykoszety od boków, powiedzmy KW1, na Matyldzie z penetracją 121 przebijam. I w ogóle, i w ogóle. Powiedział to Wojtek też, odkrył taką dziwną zależność i z tym się w pełni zgadzam, naprawdę, bo jest to naprawdę magiczne. Na tamtym koncie również miałem to samo, z tym, że tam nie mogłem wyjść powyżej 48, chyba 23 czy 20, 48, 50, jakoś tak. Cały czas mi losowało tak, że nie byłem w stanie wygrać. No i tutaj mamy podobnie, tyle że 47, 43. Miałem tutaj dzisiaj 47, 78, 88, jakoś tak, już teraz nie pamiętam dokładnie. No i nagle zjeżdża mi do 43, 42 czy niżej. I znowu jak zjadę dobrze, to nagle wygrywam, podbijam statystyki co do zwycięstw i znowu spadam. To, co się wyprawia w tej grze, to jest naprawdę tak odrzucające, że nie mam już zamiaru naprawdę nawet chyba kręcić filmów z tej gry, bo Jest to tak żałosne i tak denne, że się żygać chce. Tak więc tu sobie utnę ten film i jutro jak się ogarnę, wstanę, powiem co dalej. No witam, witam. Tak jak mówiłem, na następny dzień dogram filmik, o co mi chodziło. Tamten filmik nagrałem specjalnie, żeby nie stracić wątku po browarach. <laughs> Tak więc o co mi chodzi dalej. Tak jak wczoraj widzieliście, wcześniej widzieliście na filmiku przyklejonym na początku, miałem na 10 bitew 8 porażek, z tego dwie wygrane i w sumie ta ostatnia była fuksem wygrana. Nie wiem, co jest grane i naprawdę zaczynam coraz, coraz więcej wierzyć w słowa Wojtecha, który, mowa tutaj o koledze na YouTubie, który jest, że te bitwy są w jakiś sposób ustawiane. I tak jak mówiłem wcześniej, podjeżdżam po 48%, niestety klops i zaczynają się przegrane. Mało tego, Matyldą, która jest czwartego tieru, wyrzuca mnie non-stop na szóste tiery, a kolegów z klanu wyrzuca często na czwarte, piąte. Ja mam na 10 bitew jedną na czwartych i max dwie, a reszta są to takie bitwy, że jestem trzeci od dołu, czwarty od dołu i tym podobne losowania. Mało tego, w tych losowaniach, jeśli jestem na samym dole, to ciężko mi jest na przykład uszkodzić KW1, którą widzieliście w tym filmie, że można z tego działka lekko ją zniszczyć bez żadnych problemów, ale idą magiczne rykoszety albo na przykład w bok strzelam, no to strzela 1,90 sekundy, tak więc oddaję na przykład 15 strzałów w bok, wchodzą 2 czy 3 na tyle strzałów. No ktoś powie, no mam słabe losowanie penetracji, dobrze, tylko jak to jest z tym losowaniem? W jednej bitwie mam dobrze losowane, w drugiej mam źle losowane, nie wiem, bez sensu. I naprawdę odeszła mi ochota po wczorajszym dniu, żeby w ogóle nawet tak rekreacyjnie w to grać i jakiekolwiek filmy z tej gry nagrywać, chyba że ktoś mi prześle jakąś powtórkę, czy to Polska Kultura Graczy, czy bitwy. Replay dostałem dosyć dużo, więc ja to ogarniam wszystko. Nie martwcie się, jeśli spodoba mi się jakiś replay, to na pewno go wrzucę, ale mówię, pierw muszę ogarnąć wszystkie, bo jest ich naprawdę wiele. No co tam jeszcze chciałem powiedzieć?
Aha, KW5, jak gram, nawet jeśli mnie wyrzuca na szczycie listy, no to w magiczny sposób przebijają mnie tutaj w dolną płytę, co jest bardzo dziwne, bo ta płyta rykoszetuje i to dobrze rykoszetuje. I wczoraj bodajże rano miałem właśnie bitwę, że byłem na topce, gówno zrobiłem, bo nie mogłem przebić niektórych czołgów, które były na 6., 7. tierze, a mnie po prostu lali w dolną płytę. I pytam się, gdzie tu jest jakakolwiek mechanika, gdzie tu jest jakakolwiek logika, bo jeśli jest jakaś mechanika w grze, to powinna ona być opisana dokładnie, a jeśli jest opisana, to nic nie trzyma się po prostu kupy. Są to zdarzenia po prostu losowe, a nie ma żadnej spójności w tym, co jest napisane, a w tym, co się dzieje w grze. I <sighs> nie wiem, no, ja na chwilę obecną przestaję w to grać, nawet rekreacyjnie, jak już powiedziałem, i po prostu będę, nie wiem, nagrywał z czegoś innego, czy to z War Thundera, czy z innych rzeczy, czy wymyślę coś nowego, żebyście mieli co oglądać i czymś się zainteresować. No niestety, ale ta gra, nie wiem, dla masochistów jest, czy nie wiem, chcesz się wkurwić, zagraj w WOTA. Nie wiem. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się.